Pierwszy i trzeci. Nea dała pod ten. Pod hatch. Okej. Ja rozumiem, że nie ma tego, ale bez pierdół. Dobra, zbierzmy sobie.
Poor performance indeed.
Kuczakok, witam serdecznie. Witam wszystkich na czacie. Kulturka. Dobra, mam nadzieję, że nie będzie palety na twarz. Fuck it.
Are you trying to make me angry?
Czyli tak chcecie grać. A, David, ty byłeś tym, który nie dał punktów też. Znaczy, w sumie dał punkty, ale nie te. Kurde, i ten jeden flashlight mi grę przegra. To jest mega słabe. Jakby spamał, to by nie było save'a. Znaczy, podobno to działa w ten sposób, że ci w ogóle crashuje całą grę, więc nie chciałem. Bo potem raz, że musisz wyjść, dwa, że nie masz punktów. No, no, no. David, czy ty nie masz co robić w swoim życiu?
Not bad. With my help, you could be the best.
Paleta. Fuck it. I przez tego... Dobra, David. Giń.
There's no point in hiding.
Nie crashuje mi, nigdy się nie zgliczował. Wiesz co? Mnie ten... Adi pokazywał film. Zresztą też wrzucił na tego.
Started.
Wrzucił też na Discorda, że to crashuje grę. Może to już naprawili, nie wiem. Dobra, lecę na tamtą stronę, bo tam są 4 geny. O, fuck.
No. Myślałem, że to zniszczy paletę. Fuck. Leż w końcu, ile można. Nie w sobotę gen powiesił. Jak to gen powiesił? Dobra, totemy.
You're merely postponing the inevitable.
Okej. Mam cię. Miałem tak dwa razy. No właśnie. Zawisnąłem nad genem, lol. Dobra, skopię tego gena. Chyba tylko Nancy nie wisiała? Koniec końców. Dobra. Zajebiście, bo skręciliście geny po jednej stronie. Mam cię. Poluj na totemy. Wiesz co, spoko, tylko wiesz, muszę też mieć gierkę pod kontrolą, nie?
I'll see you dead.
No, ściągnęli. To... Mhm, spoko. Mam cię. Zawisnąłem nad genem, kiedy killer podnosił innego surwa, potem mu się surw zbugował na ramieniu, mógł nieść dwóch, finalnie został z jednym, nawet po endgame'ie. No właśnie dlatego nie chcę tego robić. Ojojoj. Ojojoj. Malite.
Spoko. Pofarmisz sobie totemy w sumie na surwach. <laughs> Dobra, czyli ty dwa. I chyba Nea dwa? Kopnij tego gena. Nie, wyrąbane w niego. Oni się leczą w piwni. A, inwokacje robią. Aha, no to łatwo. Zmuszony killer wyjść z meczu.
Wasting my
0 blood pointów, jeszcze timeout nagranie. No, bez kitu. Film nagrałem i behavior oznaczyłem ciuli. A, nie wiem, czy to coś pomoże. Geniusze, bez kitu.
Feel that in the morning.
Bez kitu. Oni mi wygrali tę grę. Oni mi wygrali tę grę. Także jak miałem mega słaby start, tak dalej poszło spoko.
playtime is over.
Coś ty zrobił. Dobra, idę za nim.
Too bad you won't make it much further.
A, fuck it. Dobra. Nope. Nie wiem, gdzie on jest. A, tam jest. No, on tu był największym wrzodem na dupie.
Do you actually think you could defeat me?
Nice.